Na Euro 2024 zostało tylko 6 drużyn. Dziś poznamy ostatnich dwoje półfinalistów.
Dokładnie tak, po pierwszym meczu o godzinie 18 Anglicy zmierzą się ze Szwajcarami oraz w drugim spotkaniu.
Holendrzy zagrają z Turcją.
To jest kanał Bramkostrzelni, wy jesteście na odcinku Studia Euro i serdecznie zapraszamy na analizę tych ostatnich spotkań ćwierćfinałowych.
Najpierw Düsseldorf, godzina 18, spotkanie Anglików ze Szwajcarami. My tutaj w jednym z poprzednich odcinków rozmawialiśmy, jak długo Gareth Southgate będzie trenerem Anglii. No na razie mu się udało z tą Słowacją wygrać, chociaż pamiętacie zapewne, że ta bramka wyrównująca padła w ostatnich kilkudziesięciu sekundach regulaminowego czasu gry, potem padła druga w dogrywce, ale Anglicy tak się bronili jakby, a potem ta radość, jakby zdobyli dosłownie tytuł.
Tak.
Mnie nie przekonuje postawa Anglików w dalszym ciągu.
Ten Pickford mnie najbardziej wtedy, pamiętam, rozbawił, który się triumfował, jakby normalnie Mistrzostwo Świata zdobył.
Tak. W dalszym ciągu mnie Anglicy nie przekonują, a naprzeciwko nim mamy Szwajcarów, którzy no
Z meczu na mecz robią się coraz lepsi.
nie dali dojść do słowa Włochom, tak, i pokazali, że z meczu na mecz są coraz lepsi i tutaj liczą się cały czas w tej grze, mimo że no jest to dobra drużyna, ale na pewno nie taka, powiedzmy, która by była wielkim faworytem od razu.
To prawda, aczkolwiek no jeżeli pokonujesz Włochów, obrońców tytułu, to możesz mierzyć wysoko, tak mi się wydaje.
Tak. To prawda. I tutaj mamy właśnie naprzeciwko siebie dwie takie drużyny. Myślę, że Szwajcarzy nikogo się nie muszą bać w tym momencie. No a Anglicy po tych mordęgach ze Słowacją no cały czas nie są w tej optymalnej dyspozycji i pytanie brzmi, kto będzie lepszy?
No ja tutaj, tak jak Bartek wspomniał, ta gra Anglików no nie napada nas optymizmem. Mnie tym bardziej, bo oglądając Anglików, to czasami człowiek się zastanawia, kto to gra, czy to na pewno są Anglicy, czy jakaś drużyna z okręgówki, bo tak słabej angielskiego zespołu to chyba nikt nie pamięta, a były już słabe, ale nie aż takie. A tutaj przyjeżdża drużyna, która no po prostu, no ciężko powiedzieć, jaką ma taktykę, bo to nie można nawet taktyką nazwać, bo ta dyspozycja jest po prostu fatalna. No, a pamiętajmy, że mamy tam piłkarzy, którzy są najdrożsi na świecie, to jest najdroższa reprezentacja ze wszystkich zespołów, które reprezentują Euro.
No tak, ale pieniądze nie grają, jak widać.
No właśnie, nie grają, ale mają dużo do znaczenia w piłce niestety do dzisiaj, więc musimy o tym też pamiętać. W każdym razie No, jeżeli chodzi o Szwajcarów, no Szwajcarzy, jeżeli wyjdą w pewnym sensie tak odważnie, jak wyszli na spotkanie z Włochami, to myślę, że nie mają się czego bać. Mogą nawet ten mecz w 90 minutach rozstrzygnąć.
Słuchaj, oni w starciu z Niemcami pokazali, że są dobrzy.
Jedna sytuacja im wystarczy, że mogą strzelić bramkę.
Tak, to po pierwsze, a to samo jest przecież po meczu z Włochami, tak, że oni grają świetnie. Ja tutaj Szwajcarii w ogóle nie skazuję na jakąś tam porażkę. Uważam, że mają dużą szansę, żeby to spotkanie wygrać.
Wiadomo, że faworytem będą Anglicy, bo to nie ma co ukrywać, bo to jest normalne, ale ja osobiście stawiam na Szwajcarię.
O, silniejsza, silniejsza reprezentacja.
Myślę, że Szwajcaria jest w stanie osiągnąć coś historycznego, bo dla nich to, że oni są teraz w ćwierćfinale, to byli 3 lata temu.
Ja tutaj tak jak Patryk. A to jest jakby dla nich standard, tak?
Nie, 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 to nie jest standard. Oni zawsze byli w 1/8. Raz się zdarzyło, że byli właśnie w ćwierćfinale, czyli teraz.
Znaczy, tak, miałem na myśli, że to jakby najdalej doszli do, i w ten sposób, najdalej doszli do ćwierćfinału.
Tak. Najdalej doszli 3 lata temu.
Standardem jest, że wychodzą z tych grup, tak? O to chodzi.
Tak, to prawda. No mówię, oni są takim byli Meksykiem zawsze, że wychodzili, ale dalej nie mogli przejść. No teraz mają okazję zrobić coś historycznego.
No trzymamy kciuki.
Mają piłkarzy, którzy są w stanie zrobić coś historycznego, bo w końcu w dobrej dyspozycji Breel Embolo, który wrócił po kontuzji. Jest ten dosyć taki trochę nieokiełznany Ndoye, który no, potrafi sobie dobrze radzić po tej prawej stronie wahadła. No mamy tych młodych piłkarzy, Aebischera, mamy też doświadczonych typu Rodriguez czy Scher, tak? No mamy w świetnej dyspozycji Yanna Sommera mimo wszystko.
No, Sommer to jest świetny piłkarz, który im starszy, tym lepszy, jak wino.
Tak, dokładnie. Więc no, co tu dużo mówić. Szwajcaria ma piłkarskie atuty, żeby pokonać Anglików, a Anglicy jak chcą grać taką taktykę, to mogą się po prostu na niej przejechać. Raz się tylko udało jednemu zespołowi, była to Portugalia, która w ten sposób wyszła i doszła do finału w 2016 roku, wygrywając tylko jedno spotkanie w regulaminowych 90 minutach, to w półfinale, bo tak to wszędzie były albo remisy, albo dogrywki, a no to właśnie raczej nie o to chodzi, ale no kto wie, może taką taktykę przyjął Southgate i to jest jakaś szansa na to, żeby uzyskał stołek, aczkolwiek no jak przegrają, to nie łudźcie się, pewnie do końca, do finału już będziemy mieć informację, że jego kontrakt został za porozumieniem stron zerwany.
No to bardzo, bardzo ryzykowna taktyka. Zmiana, tak.
On zresztą sam mówił, że w następnym roku chciałby odejść, bo już mu się nie chce pracować z Anglikami, bo on chciałby inne wyzwania podjąć, prawdopodobnie klubowe, gdzieś w Premier League pewnie by chciał potrenować, a gdzieś tam pewnie jego następcy już tylko czekają na tą informację, żeby tym Anglikom nie poszło i żeby mogli zająć jego miejsca. Przypomnę tylko, że Jurgen Klopp jest na razie bez pracy, a kto wie, może będzie chciał właśnie, czy Pep Guardiola w następnym roku, może będą chcieli właśnie spróbować swoich sił reprezentacyjnych.
No
Mamy jeszcze Zizou, tak, Zinedine Zidane, ale myślę, że on akurat już sobie upatrzył reprezentację Francji.
to są jakby dywagacje na później, o tym będziemy mówić później, ale tutaj dzisiaj Tak jak Patryk powiedział, no, Szwajcaria jest na dobrej drodze do wygrania. Anglicy, jeżeli będą grali tak jak dotychczas, to po prostu to spotkanie przegrają. Trzeba to sobie wprost powiedzieć. Jeżeli nie zagrają lepiej niż ostatnio, to nie mają wielkich szans w spotkaniu ze Szwajcarami i tak my typujemy ten mecz. Ostatni ćwierćfinał, spotkanie Holendrów z Turcją na Olympiastadion w Berlinie. Wiele osób, bo tu zespół z naszej grupy, tak? Wiele osób w sumie współczuło Holendrom, bo zajęli trzecie miejsce, nie? Będą mieli trudno, bo zagrają z pierwszym zespołem tam z innej grupy, trafili na Rumunię i gładko 3-0 wygrali, także chyba jednak tak najgorzej nie mieli, bo Austriacy, którzy to pierwsze miejsce zajęli, no trafili na Turcję, z którą teraz Holandia zagra.
No właśnie, dokładnie. Dokładnie tak, dokładnie tak. No, na pewno wielu z Was pewnie było zaskoczonych tym, że Turcja awansowała. Ja na pewno.
Tam był kluczowy zawodnik, dyspozycja dnia Demirala. No rzadko się zdarza, że obrońca strzela dwie bramki, które decydują, plus...
W ogóle to jest pierwszy piłkarz, który strzelił dwie bramki w jednym meczu.
Tak jest, tak jest. No plus świetna dyspozycja bramkarza tureckiego, który no wyjął setkę Austriaków na sam koniec spotkania, która mogła doprowadzić do dogrywki, nie doprowadziła.
To prawda. To prawda.
Ale jaka jest sprawa? I tutaj o tym rozmawialiśmy z Patrykiem przedwczoraj, jak wyszło od UEFA, no Demiral nie zagra w tym meczu, bo został zawieszony za gesty.
Tak, na dwa mecze. Na dwa mecze, czyli dopiero ewentualnie w finale mógłby zagrać.
W finale.
Nie tylko on nie będzie grał, bo też dobrze w dyspozycji dobrej Kokczyn też nie będzie grał, bo jest zawieszony za kartki. Także no, mają Turcy <laughs> trochę mają problem duży, bo jednak Holendrzy, pomimo że ta gra to różnie bywa, tak, z tymi Holendrami, bo ich jedynym mankamentem jest to, że oni mają kilku dobrych piłkarzy, ale reszta trochę tak odstaje obecnie z tego składu.
Tak.
Mamy tego bardzo dobrej dyspozycji Gakpo. Myślę, że on jest w stanie sam pociągnąć mecz z Turcją. No ale Turcja jest chaotyczna, ona gra taki chaotyczny futbol i to jest tak.
No my o tym mówiliśmy przed spotkaniem z Austrią, nie? Że to oni się dobrze bronili z tą Austrią, ale to wydaje mi się, że to była dyspozycja dnia, bo zobacz z Portugalią jak zagrali i z Gruzją.
Wydaje mi się, że też trochę zła taktyka obrana przez Rangnicka, bo on zamiast grać to, co powinien grać, czyli ten gegenpressing, tam w ogóle nie było pressingu na Turkach.
No to też mnie zdziwiło, nie?
Także no trochę źle podłożyli się pod przeciwnika, a to tak się nie gra w piłkę. W piłkę się gra tak, żebyście wy mieli swoją taktykę obraną, a nie dostosowali się do przeciwnika, bo was przeciwnik po prostu pokona.
No ale tutaj wydaje się, że Holandia będzie grała swoje, to znaczy będzie prowadziła grę, będzie dominowała, a Turkom zostaje obrona i kontry. Tak mi się wydaje, no nie wiem.
No i spójrzcie i się okaże, że z naszej grupy Holandia, która była uważana za taką drużynę, którą można było pokonać, można było spokojnie nawet uplasować na czwartym miejscu, że ona się skompromituje.
Tak.
Zaraz się okaże, że będzie w półfinale, a być może nawet i w finale, jeżeli a też tak dużo ludzi typuje, że to właśnie Holendrzy wejdą do finału i że powtórzy się powtórka z historii, znowu będziemy mieć, aczkolwiek ja bym chciał jednak, żeby ten futbol może trochę się zmienił.
Być może... Tak.
Mamy okazję, bo akurat omawiamy ten pary ćwierćfinałowe, gdzie mamy dwóch ćwierćfinalistów, którzy nigdy nie grali w finale. Mam na myśli Szwajcarów oraz oczywiście Turków. Turcy przypominają swoją historię piękną z Mundialu 2002 i z Euro 2008, kiedy po prostu byli w tak dobrej dyspozycji, że sięgnęli po coś historycznego.
Z 2000.
No, kto wie, nie można nikomu zabraniać marzyć, a w takim meczu
No oni na pewno marzą i na pewno są w świetnej dyspozycji mentalnie, mentalnie.
będą mieć na pewno za sobą kibiców, bo
Tak, bo grają u siebie, grają u siebie.
w Berlinie, tylko tak przypomnę, mieszka ponad milion Turków. Milion Turków, więc tam jest kim zapełniać ten stadion.
Ale to już było widać w meczu Austrii.
Mają nawet swoją dzielnicę w Berlinie, jeżeli ktoś był z Was w Berlinie, jak nie, to polecam. Na pewno zobaczenia, jak to wygląda, taka dzielnica w Berlinie właśnie turecka. No i oni mają po prostu, <laughs> grają u siebie, można by powiedzieć.
Tak, to co wspomniałem, no tutaj na pewno kibice będą dużym wsparciem dla Turcji, ale jednak no my obstawiamy Holandię, tak?
Tak, oczywiście, zdecydowanie. Jeżeli Holandia będzie grała swoje i nie da się wciągnąć w ten chaos taki turecki, to wygra spotkanie. Będzie to mniej więcej przebiegało tak jak mecz Portugalii z Turcją oraz Holandia-Rumunia, mniej więcej tak mi się wydaje.
Tak, bo Rumuni tutaj próbowali...
A jeżeli będzie chaos, to będzie tak jak mecz Czechy-Turcja albo właśnie Turcja-Austria, że po prostu Turcy dadzą się w ten chaos, po prostu lepiej grać w piłkę, ale wiemy, że na chaosie niestety często się zdarza tak, że potrafią być różne dziwne wyniki.
Tak. Przypadkowe wyniki, tak.
Dokładnie.
Jeżeli chodzi o dzisiejsze Studio Euro, to tyle. Zapraszamy Was na nasze media społecznościowe. Jesteśmy na Xie, TikToku i Instagramie.
Przypominamy, że w poniedziałek 15 lipca będzie nasze podsumowanie całego turnieju, gdzie będziemy mogli troszeczkę więcej powiedzieć na temat tego, jak dla nas się ten turniej podobał, o grze reprezentacji Polski chwilę porozmawiamy oraz innych aspektach, które na tym turnieju nie było możliwe omówienie ich tutaj na naszych odcinkach. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału, bo jest Was coraz więcej, co nas bardzo cieszy, ale prosimy o więcej, bo chcemy, żebyście mieli wpływ na rozwój naszego kanału, więc zachęcamy do zostawienia po sobie jakiejś aktywności, pisania komentarzy, jak Wam się podobały te dzisiejsze mecze i czy coś Was zaskoczyło w tych spotkaniach, czy może jednak nic Was nie zaskoczyło i wszystko przebiegało tak, jak żeście planowali.
My na dziś się z Wami żegnamy. Kilka dni przerwy od Euro, ale za niedługo wracamy z półfinałami.
Dokładnie tak. Do zobaczenia.
Cześć.